Mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpisał: siemka, drogi graczu. I tak to mniej więcej będzie działał, działać. Mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać.
Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać. Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze. O! Odpis działał, działać.
Będzie też
Um, mogli sobie ogarnąć. Dobra, wpiszmy tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze.
w sumie
O! Odpis
będzie też
tutaj siemka. Poczekamy tam te pięć sekund, zobaczymy, czy nam odpisze.
w sumie.
O! Odpis.
Dark, the dark, the
Noga mordo, lecz ty nie szepnij wcale.
Alone in the dark, they travel to freedom. Alone in the dark, they travel to freedom.